Halo, halo. Witam Cię serdecznie na kolejnym naszym nagraniu. Dzisiaj jest niedzielne popołudnie. Przepraszam Cię trochę za mój zmęczony wygląd, ale pierwszy raz od 7 tygodni w sumie można powiedzieć wyszedłem sobie pobiegać, bo byłem w gipsie prędzej przez długi czas i kurczę, no forma spadła. Także <laughs> trzeba trenować teraz systematycznie, żeby wrócić. Okej, ale do rzeczy. Słuchajcie. Oczywiście dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za wszystkie maile związane z moimi poprzednimi nagraniami. Super. Bardzo dużo pojawiło się takich, można powiedzieć, kontrowersyjnych, gdzieś tam nawet ktoś by mógł powiedzieć negatywnych komentarzy, ale to bardzo dobrze, dlatego że to mnie tylko jakby utwierdza w przekonaniu, że idę w dobrym kierunku. I tak samo ty, jak będziesz, im więcej będziesz miał przeciwników gdzieś tam, może to aż za mocne słowo przeciwników, ale <clears throat> im więcej będziesz miał takich negatywnych komentarzy związanych gdzieś tam czy z twoją działalnością, czy z twoją opinią, z twoimi opiniami, to znaczy, że idziesz w dobrym kierunku, tak? Bo tylko zdechła ryba płynie z prądem. Niemniej jednak, no, chciałbym gdzieś tam się odnieść do tego wszystkiego i też naprowadzić cię, jeśli nawet nie skomentowałeś, a gdzieś tam obserwujesz to, bo większość ludzi obserwuje to, a nie komentuje, tak? Taka jest zasada. Czekajcie, bo wyłączyłem na chwilę, bo <laughs> policja za mną jechała, a nie chciałem, żeby jakieś były problemy z tym związane, bo jeszcze mnie posądzą o to, że rozmawiam <laughs> bez zestawu głośno mówiącego albo coś. <clears throat> Dobra, niemniej jednak, wracając do komentarzy, tak jak mówię, im więcej jakby gdzieś tam jest negatywnych, takich spowalniających ciebie komentarzy i opinii, no to tym lepiej, bo idziesz w dobrym kierunku. No i tak, jeden z nich, czy tam kilka nawet było na temat, no Marcin, ale co ty mówisz, słuchaj, przecież nadal MLM jest, nadal ludzie zarabiają konserwatywnymi metodami, wiesz, spotykają się z ludźmi i tak dalej. Ale ja nie mówię, że nie, słuchajcie, no wyjątki cały czas są i będą. To jest oczywiste. Tylko wiesz, przypomina mi się od razu taka ciekawostka, anegdota, jak kiedyś pamiętam, mówiłem, pokazywałem plan marketingowy z jednego tam z biznesów MLM i no i wiadomo, był taki wstęp na początku, że się mówiło o inteligencji finansowej, o tym, że jak tam jest w ZUS-ie teraz ciężko, jak tam, że ZUS praktycznie nie istnieje i mówię, że ZUS właściwie już nie istnieje. <laughs> A jedna osoba, a jedna dziewczyna z tłumu gdzieś tam mówi, a ja sprawdzałam w internecie i ZUS jest. <laughs> To można by było porównać właśnie do tego, jak ktoś mówi, że MLM oczywiście taki standardowy, który znamy od lat, istnieje. Myślę, że każdy sobie na to pytanie odpowie. Słuchajcie, to nie chodzi o to, czy istnieje, czy nie istnieje, tak? Ja tak samo cały czas mam sieci w biznesach takich budowanych metodą tradycyjną. Oczywiście one przynoszą jakiś tam dochód i komuś właśnie też odpisałem, że jakiś tam. Właśnie problem polega na tym, że to jest jakiś tam dochód, tak? Jeśli nie robiłbym biznesu w sieci, nie działałbym w marketingu internetowym, jeśli nie coachowałbym ludzi, tak? Jeśli nie robiłbym szkoleń i tak dalej, to po prostu nie miałbym szans wyżyć z tego MLM-u, tak? Znaczy wyżyć. Jeśli komuś powiem, że to są dochody 6-8 tysięcy złotych, no to ktoś by powiedział: Marcin, jakieś herezję mówisz znowu, bo ja za takie pieniądze spokojnie mógłbym wyżyć. To ty może byś mógł wyżyć. Ja już niestety nie jestem w stanie, bo prowadzę swój biznes od dawna, mam duże koszty, musiałem na samym początku działalności mieć długi do pospłacania i tak dalej, i tak dalej. Także tak to po prostu jest, że jak budujesz biznes, to koszty rosną, a nigdy nie maleją, tak? Także taka jest zasada. Żeby zarabiać naprawdę i żyć na odpowiednim poziomie, to mogę nawet no, połakomić się o takie stwierdzenie, że pokusić się, że te 40-50 tysięcy miesięcznie, jak prowadzisz swoją działalność, no to to jest taki porządny, można powiedzieć, dochód i to też zależy w jakim układzie, bo jak musisz zapierdzielać co miesiąc na to, żeby to mieć, no to to już nie jest takie zabawne. I ktoś tam też mówił, że no okej, ale przecież są liderzy, którzy pracują już w biznesie 20 lat i dłużej niż ty, Marcin, żyjesz i cały czas pomagają ludziom, bo mają taką ochotę i tak dalej. No oczywiście, że tak. Jeśli zaczynali biznes 30 lat temu albo 20 lat temu w MLM-ie, w sieciach, to oni już dzisiaj mają setki tysięcy ludzi, gdzie nawet jeśli tysiące ludzi miesięcznie odchodzą, to tysiące wchodzą i summa summarum z tej całej masy się zbierze taka grupa, która będzie zarabiać i tak samo ten lider będzie zarabiać. To jest oczywiste. Tylko my nie mówimy o dinozaurach dzisiaj, tylko my mówimy o ludziach, którzy weszli teraz, tak? Dzisiaj, rok temu, 5 miesięcy temu, 3 miesiące temu i tak dalej, albo ty, jeśli wchodzisz teraz. Tak? I logiczne jest to, że ty musisz zarabiać pieniądze teraz. Ty nie jesteś w stanie czekać na odroczoną tak zwaną gratyfikację, którą nam wbijają ludzie do głowy w MLM, tak? Bo wiedzą, dobra, pracuj dzisiaj, a zarobisz za miesiąc, za dwa. Albo za pół roku, albo za rok. No to jest bzdura, tak? A czy rachunki czekają na to? Na ciebie? Aż ty zarobisz pieniądze? Czy przychodzą 10, pierwszego i co? Czekają na to? No nie. I chcą być też zapłacone. I to jest właśnie o to tu chodzi, żebyśmy nie wchodzili w takie, wiesz, W takie zaplątanie, zamotanie i można powiedzieć oszustwo z tym związane, dlatego że ty musisz zarabiać pieniądze teraz. I najważniejsze jest to, żeby twoje codzienne działania na samym końcu dnia, pod koniec dnia wychodziły na plus. Tak? To znaczy, żebyś zarobił więcej tego dnia niż wydałeś. To jest taka zasada. Ja każdy dzień sobie tak obliczam. I prosta kalkulacja, jeśli jest więcej dni takich, w których wychodzę na plus, a jest mniej takich, co wychodzę na minus, no to jestem na plus łącznie, tak? A jeśli nie, no to znaczy, że trzeba się nad tym zastanowić, bo jesteś o krok od bankructwa to raz i jesteś o krok od tragedii, nie tylko finansowej, ale życiowej twojej. Także tak to wygląda, nie? I tak jak mówię, ten materiał i w ogóle te materiały nagrania wideo to są dla osób, które już są trochę no, obeznane w MLM. To nie jest tak, że ja mówię teraz do osób zupełnie początkujących, chociaż jeśli dzisiaj dopiero zaczynasz i tak naprawdę nie wiesz, o czym ja mówię, to przyjmij to jako można powiedzieć, no, dogmat, dlatego że no, <laughs> ja nie mam po prostu zamiaru mówić tobie źle. Musimy to zrozumieć, że ja nie mam zamiaru. To nie jest tak, że wiesz, że ja nagrywam sobie to wideo teraz, bo ja nie mam co robić. <laughs> Nie, po prostu po to, żeby tobie zaoszczędzić, a może gdzieś tam w przyszłości po prostu będziesz za to wdzięczny. I też nie mówię tego po to, żebyś dołączył do mojego biznesu, czy zrobił ze mną biznes i tak dalej, bo naprawdę nie, ja, wiesz, ja odpowiednich ludzi jestem w stanie znaleźć. Ja z odpowiednimi ludźmi cały czas pracuję. Może ty będziesz tą odpowiednią osobą, ja nie wiem. Tylko że musisz zrozumieć, że na pewnym etapie swojego budowania biznesu ja nie mam zamiaru pracować z każdym, tak? Nie mam zamiaru pracować z każdym i namawiać go, nakłaniać do tego, że mój biznes jest super rewelacyjny. Albo że ja jestem super rewelacyjny. Nie. <clears throat> Ja już można dzisiaj powiedzieć, mam ten komfort, żeby pracować z ludźmi, z którymi ja chcę współpracować. Także tak to wygląda. Nagrywam to wideo, bo lubię nagrywać wideo, bo lubię mówić do ludzi, bo lubię gdzieś tam wpływać na jakieś tam decyzje, czy ewentualnie na twoją pozytywną przyszłość finansową. Tak? Tak to wygląda. I może przy okazji gdzieś tam wspomnisz o mnie i powiesz, że okej, fajnie, dzięki temu nagraniu kiedyś tam no, dużo się w moim życiu zmieniło. I to jest mój cel. Jeśli chcesz więcej poczytać na ten temat właśnie, na temat Zarabiaj pieniądze dzisiaj, na temat zmian w zarabianiu w ogóle w MLM-ie i w ogóle o paradygmacie zarabiania w systemach partnerskich w MLM, no to sobie kliknij właśnie, czy będzie gdzieś poniżej, czy możesz wejść na stronę www.listzkawiarni.pl. List z kawiarni pisany razem.pl. I znowu, to nie jest tak, że ja sobie usiadłem i wymyśliłem sobie list, tylko to jest list na podstawie badań i na podstawie działania ludzi, którzy zarabiali i zarabiają miliony złotych w sieci, w internecie i w MLM-ach, tak? To jest akurat przesłanie od gościa, który zarobił 25 milionów dolarów W MLM-ie, w internecie. Tak? To wiesz, jeśli gościu zarabia 25 milionów dolarów w internecie, czy zarobił, no to ja nie mam podstaw, żeby mu nie wierzyć, tak? Bo ja jeszcze takich pieniędzy nie zarobiłem. I tobie też polecam, żeby słuchać się osób, czy tam może słuchać to trudne słowo dziwne jakieś tam i w MLM-ie nie powinno być takich słów, bo tutaj nie ma kierowników i dyrektorów, ale może przyjmij do wiadomości, że po prostu jeśli ktoś zarabia pieniądze, no to warto go posłuchać, tak? Warto wzorować się na jego gdzieś tam działaniach, nie? Bo jeśli, wiesz, on robi inaczej, ty robisz inaczej, no to tak jakbyś strzelał głową w mur. To jest, wiesz, to jest bez sensu. Okej. Co, no wejdź sobie <clears throat> na ten list, poczytaj. No i co, i życzę Ci wszystkiego dobrego, życzę Ci miłej, dobrej niedzieli jeszcze. Jeśli będziesz słuchał w poniedziałek, no to życzę Ci miłego dnia. Życzę Ci tego, żebyś po prostu no tą pracę swoją traktował jako, wiesz, jako coś, co lubisz robić. Jeśli nie lubisz tej pracy, no to po prostu coś zmień. I tyle. Pozdrawiam Cię serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się, cześć.